Słuchajcie, wyszedł diss wczoraj. Nie miałem odpalać streama, ale tak nie byłem pewien, czy to jest oficjalny diss, bo tam on najpierw zleakował. Diss od Drake'a jak coś. Dzieje się, są dymy. Tylko że tak jak mówiłem, nie byłem pewien, czy to jest normalny diss, bo jego nie ma w ogóle do tej pory nigdzie na streamingach. On był strasznie rzucony tak dziwnie. Chyba, nie wiem, pod to, żeby sobie nie psuć kurwa sprzedaży, bo Drake tam po jakieś rekordy leci. Strzelam, że to może być to, nie mam pojęcia. Podobno Metro i Future zbierają skład na odpowiedź na dissa. No ja się nie dziwię, nie? Znaczy, no co może zrobić Metro, kurwa, no. Metro może spierdalać i zrobić trochę drumsów, nie? Jakby to Drake powiedział. Więc jak coś, ja tego dissa w ogóle nie słyszałem. Widziałem jakieś tam y, poszczególne linijki, jak ktoś na Twittera gdzieś coś zarzucił, ale całości nie słuchałem. Nawet nie wiem, jaki to beat ma.
Hey. I could never be nobody number one fan. Your first number one, I had to put it in your hand.
Okay, to jest o kim? Your first number one, I had to put it in your hand. To jest o Kendricku? Do kogo on teraz nawiązuje? Ja sobie na Geniusie odpalę, to pewnie ktoś już dodał adnotację. A, Future, no tak. Fakty. W ogóle ludzie też y, wypunktowali, że on tutaj wjechał praktycznie na każdego, z wyjątkiem Future'a. Poza jakimiś takimi pojedynczymi, dość lekkimi linijkami, to tam nie było zbyt dużo o, y, o, o, o Futurze samym. Dziwnie się to odmienia w polskim. Chodzą takie plotki, ludzie się zastanawiają, spekulują, czy przypadkiem Future nie ma czegoś na Drake'a i nie chce go zbytnio, wiecie.
You pussies can't get booked outside America for nan. I'm out in Tokyo because I'm big in Japan. I'm the hit maker, y'all depend on. Backstage in my city, it was friend zone. You won't never take no chain off of us.
Okej.
How the fuck you big stepping with a size seven man's on?
Oj, tutaj, tutaj od razu wjazd na Kendricka poleciał. Bo wiecie, Kendrick niski. Po, podobnie J. Cole y, pojechał Kendricka, zanim ściągnął ze streamingów tego dissa. Więc J. Cole wyszedł na największego póki co przegrywa całej tej dissowej dramy. Może odnajdzie swoją drogę, może w końcu pogodzi się z Kendrickiem. Zobaczymy.
This the part with the bite, nigga, what's up? I know my picture on the wall when y'all cook up.
Okej.
Extortion, baby, whole career, you been shook up. Cause top told you drop it, give me fifty likes of push-ups. Hood, your last one brick, you really not on shit.
Okej.
They make excuses for you cause they hate to see me lit. Pull your contract cause we gotta see the split. The way you doing splits, bitch, your pants might rip.
Czekaj, to Kendrick finalnie jest pod kim? Interscope, Aftermath. Okej. A, Aftermath, czekaj, Aftermath był doktora Dre, nie? Kurwa, no to powiem wam, jeżeli mają się bić na splity, no Drake chyba wygrywa. Ja nawet nie wiem, kurwa, jak Drake wydaje nuty? On przez, on jakby solo to, to ciśnie? Exclusive license to Republic Records, a division of U M G. Okej, czyli, okej. Aftermath jest Dre, okej, okej, okej. Czekajcie, bo to jest więcej kontekstu.
Better make
In twenty twenty-two it was rumored Drake signed to, to Universal Music Group for five hundred million, ja pierdolę, whilst being able to keep all his masters. Drake has seemingly confirmed this record deal in his song Major Distribution. five hundred milli just for Aubrey, okay. Drake states that other artists do not have the same freedom. No w sumie się nie dziwię, no jak chłop robi takie streamy od tylu lat, no to ma jednak trochę więcej mocy w negocjacjach niż nawet taki Kendrick, bym powiedział, nie? Kendrick zbytnio niby dużo albumów wydał i to dużych, ale dalej nie było mowy o tym, że, że jakoś tam lepsze sobie warunki wynegocjował, nie? Założę po wycięciu się od Suge Knighta i Death Row.
A, Aftermath Dre, tak, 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 tak. Już myślałem, że mówisz o Kendricku i tak coś mi kurwa nie pasowało. To to wiem, jakby Aftermath y, jestem zaznajomiony.
You better do that motherfucking show inside the biddy. Maroon five need a verse, you better make it witty. Then we need a verse for the Swifties. Top say drop, you better drop and give them fifty.
Okej, jeżeli, jeżeli nie, nie czajcie, to, to you better drop and give 'em fifty, to nie chodzi o pompki, tylko chodzi o split, nie? Że ha, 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 tobie zabierają połowę hajsu. Y, Beka, tylko też y, beka z tym, tutaj Drake wjeżdża na, na Kendricka, że ma, dograł się do Maroon five, wiecie, że to jest taki pocisk na zasadzie, o, idziesz w pop, kurwa, dograj się do Maroonów, może dograć się jeszcze do Taylor Swift, tylko że beka jest taka, że Drake w sumie był chyba Sprite, nie, nie Sprite Commercial, to było, o, nie, nie rozumiem trochę, w co on dokładnie celuje z tym wersem, bo on wielokrotnie sam propsował Taylor Swift, jakby z góry próbował się z nią w jakiś sposób, może nie tyle co utożsamić, co jakby okazywał szacunek, że pokazywanie się z Taylor to nie jest taki wstyd, że wiecie, że, że raper, który idzie w pop, to nie jest y, tragedia, nawet był w jednej reklamie z nią, więc takie zarzucenie wersu w stronę Kendricka, że lepiej się dogra jeszcze do do Taylor? Dziwne. Chyba że ja tego nie, nie łapię, że to jest może coś kurwa głębszego. From Drake's perspective, it is important to point out, since Kendrick is widely considered to be the savior of real hip-hop, while Drake's music has been uh, criticized for prioritizing mainstream appeal over quality. Okej. A, jest tu nawet ta reklama pokazana.
Pip squeak, pipe down, you ain't in no big three. S Z A got
Tu jest Pipsqueak. A, że po prostu, że jest mały, okej.
ain't in no big three. S Z A got you wiped down. Travis got you wiped down. Savage got you wiped down. Like your label, boy, you in the scope right now. And you gon' feel the aftermath of what I write down. I'm at the
A, you in the scope, bo interscope. Śmieszne, okej.
feel the aftermath of what I write down. I'm at the top of the mountain, so you tight now. Just to have this talk with your ass, I had to hike down. Big difference between Mike then and Mike now. What the fuck is this, a twenty v one, nigga?
Okej.
What's a prince to a king? He a son, nigga. Get
I to, i to jest, to jest chyba najlepszy wers całego dissu. To mi się przewijało wielokrotnie na Twitterze wczoraj. To, to jest dobry clapback. What's a prince to a king, he a son. Dobre, dobre. To jest to odno- odniesienie do tego wersu Kendricka, co tam nawinął. Prince outlived Mike Jack. Mike Jack.
king, he a son, nigga. Get more love in the city that you from, nigga. Metro, shut your whole ass up and make some drums, nigga.
Kontrowersyjnie?
Yeah, I'm the sixth god. I'm the
A to, to też jest zabawne. Metro, shut your whole ass up and make some drums. Ja, jak mam Metro na to odpowiedzieć, kurwa, jak chłop robi bity? <laughs> Not gonna lie, to chciałbym mieć Drake na osobności. Okej. Prawda jest taka, że gdyby nie, to Taylor by nic nie osiągnęła. Kappa? Kurwa. Weź to na Twitterze napisz jeszcze po angielsku i czekaj, aż cię zdoksują. <laughs> Dobry bejcik.
Yeah, I'm the sixth god, I'm the front runner. Y'all nigga manager was Chubb's little blunt runner. Claim the six and you boys ain't even come from it. And when you boys got rich, you had to run from it. Cash blowing, able bread out here tricking. Shit we do for bitches, he doing for niggas. Jet
A to też śmieszne, bo ludzie mu później wypunktowali, że y, kiedyś prezentował chyba Rollsa, czy tam jakiś Ferrari, no jakiś drogi samochód, y, twenty-one Savage, więc to jest takie.
we do for bitches, he doing for niggas.
Jets, whips, chains, wicked, wicked, wicked. Spinning like you tryna fuck, boy, you tripping, boy, you tripping. Drizzy Chippendale, probably got your bitch Chanel.
Okej.
I just got 'em done, boy, don't make me at the Chippendale. Rolling loud stage, I would turn, that was slick as hell.
Okej.
Shit'll probably change if his B M start to kiss and tell. Hugs and kisses, man, don't tell me about no switches. I be rocking every fucking chain I own next visit, ayy. I be with some bodyguards like Whitney, Top.
Uuu, uu. Tutaj, jeżeli nie wyłapaliście, to jest przywołanie partnerki Kendricka w tym beefie. To już jest takie oficjalne wywołanie, kurwa, wojny. To jest błąd, który Drake popełnił ostatnio, jak miał beef z Pushą, co Pusha go, kurwa, totalnie zdezelował. Dokładnie ten sam błąd teraz popełnił. Znaczy błąd, zobaczymy na odpowiedź jeszcze, nie? Ale mi się pod... podejrzewam, że po tej linijce, no Kendrick już nie będzie brał nie jeńców. Mi się wydaje, że tam może pójść, kurwa, bomba. Plotki krążą, że Kendrick w ogóle ma gotowy diss na, na Drake'a od jakichś czterech lat, którego nie wypuścił. Więc pewnie dogra parę linijek i zrzuci jakieś bomby. No nie wiem, zobaczymy, ne? Mnie, mnie to jara. Ja się cieszę, że w końcu jest, kurwa, beef kogoś, kto potrafi w hip-hop. Siema strzała, witam, witam. Cztery lata to już będzie giga przereklamowany bez poprawek. No ale właśnie nie rozumiesz, bo jakby dlaczego Kendrick miałby, jeżeli to jest prawdą oczywiście, bo to jest tylko plota, dlaczego Kendrick miałby trzymać diss na Drake'a od czterech lat? To oznacza, że musi mieć coś, kurwa, mocnego na chłopa, nie? Szczególnie, że oni się nie lubią już od y, długiego, długiego czasu. Nie wiem, kiedy był, była zwrotka Kendricka na Kontrolu. Który to był rok? dwa tysiące trzynasty chyba? I wtedy już zaczęła się ta ich relacja pierdolić, bo nie wiem, czy wiecie, kiedyś Kendrick i Drake to byli turboziomy. Drake chyba nawet wziął Kendricka na, na większą trasę koncertową, jak on jeszcze w tamtych czasach był o wiele większy niż, niż Kendrick. No a później się zjebało. W Polsce mamy jakieś teczki, w Stanach disy. Proste, że tak. No ale w sumie to jest bardzo podobne, bo jeżeli założymy, że to jest prawda, że Kendrick ma tego dissa gotowego od czterech lat na Drake'a, to oznacza, że jakieś teczki też tam trzyma, nie? Że jakaś kurwa bomba na niego jest. W ogóle Rick Ross już odpowiedział na tego dissa w przeciągu paru godzin, więc to też będę chciał sobie tego przesłuchać. Podobno jedna z lepszych piosenek Rick Rossa od w ogóle lat, gdzie ja uważam, że Rick Ross na przykład nie jest jakimś turbo wybitnym M C.
Start to kiss and tell. Hugs and kisses, man, don't tell me about no switches. I be rocking every fucking chain I own next visit, ayy. I be with some bodyguards like Whitney. Top say, drop your little midget ass, better fucking, ayy, better drop.
Chłop od karłów normalnie chłopa tam pocisnął, kurwa, on się nie pierdoli już.
Say, drop your little midget ass, better fucking, ayy, better drop and give me fifty, ayy, drop and give me fifty, drop and give me fifty, ayy. Niggas really got me out here talking like I'm fifty, ayy.
Okej.
Niggas really got me out here rapping what I'm living. I might take it latest girl and cuff her like I'm Ricky. Can't believe he jumping in, this nigga turning fifty. Every song that made it on a chart he got from Drizzy.
Okay. Uh.
Spend that little check, you gotta stay up out my business, nigga. Shout out to the
No i Rick jeszcze dostał. No wiecie, co jest naj najbardziej zabawne? <laughs> Ludzie piszą, <laughs> że nie wiedzą teraz, kurwa, z kim D J Khaled będzie miał robić album. <laughs> Jak Drake każdy największy hit Khaleda chyba, kurwa, wypromował. A teraz, kurwa, Drake ze całą sceną ma beef, nie? Ktoś tam napisał, że kurwa musi skleić, nie wiem, Central Cee i Ice Spice. <laughs>
check, you gotta stay up out my business, nigga.
O.
Shout out to the hooper that be busting out the gritty.
We know why you mad, nigga, I ain't even tripping. All that little heartbroken Twitter shit for bitches. This for all the top dogs dropping, give me fifty, drop, drop. In that fucking song, y'all got to not start the beef.
Ty, tekst jest rozjebany. A, bo to jest pewnie jeszcze tekst tej starej wersji.
In that fucking song, y'all got to not start the beef with us. This shit been brewing in a pot, now I'm heating up. I don't care what Cole think, that dot shit was weak as fuck. Champagne tripping, he is
Czekaj, nie rozumiem do końca kontekstu tej linijki, bo też ją wcześniej widziałem na Twitterze. I don't care what Cole think, that dot shit was weak as fuck. To się nie, nie, nie wiem, czy jemu chodzi o to, że nie obchodzi mnie, co J. Cole ma do powiedzenia, bo jego diss na Dota był chujowy. Nie obchodzi mnie, co J. Cole o tym powie, bo diss Kendricka był chujowy. Chyba, chyba o to chodzi, chyba chodzi o drugą wersję, nie? Bo to tak trochę bez sensu by było. Chyba, chyba, że w ogóle jeszcze trzecia opcja, że mówi, że dot shit was weak as fuck, że weak as fuck było to, że on wycofał w ogóle tego dissa ze streamingów i że przeprosił.
Cole think that dot shit was weak as fuck. Champagne tripping, he is not fucking easing up. Nigga calling top to see if top want a piece of the top, want a piece of the top, want a piece of the. Nah, pussy, now you on your own when you speaking up.
Ty czekaj, czy to jest wjazd na Cole'a? Czekaj, czy to jest, jest jakaś adnotacja na, na tym, na... Czekaj, nie rozumiem. On cały czas o Cole'u tutaj nawija? Czyli co? Czyli Drake też na Cole'a się wpierdolił, dobrze rozumiem? Tak, gadamy o disie Drake'a i całym beefie, kurwa, hip-hopowym, bo teraz normalnie, stare, zostały rakiety odpalone. To jest tak wielowątkowe disowanie, że każdy będzie inaczej interpretował. No na pewno nie mówi o Kendricku, bo nie, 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 nie ma chuja, nie uwierzę, że Kendrick zadzwonił do Drake'a i nie, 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 stary, zakończmy beef. Cole to ten od Lyrical Lemonade? Hell no, chodzi o J. Cole'a. <laughs> Drake clarifies that the shots thrown at him and J. Cole by Dot and Kendrick Lamar were not... Y... Aha, okej, czyli dobrze zrozumiałem, że mówi, że w dupie mam to, co powie J. Cole, diss Kendricka był chujowy. Tylko nie rozumiem później tych y, trzech linijek na dole. Dude calling Top to see if Top wanna piece it up. Top wanna piece it up? Rozumiem, że on siebie nazywa top, top na topa też mówią, top mówią na Youngboya, więc nie wiem, no kurwa też dziwne jakby o Youngboyu nagle zaczął pierdolić, więc wątpię, żeby to było to, ale jakby nie wiem, jak interpretować do końca te, te, te dolne linijki, czy to jest diss na Cole'a, czy nie?
Begging cops or not, boy, you not fucking beating us. Numbers wise,
To też, też nie wiem do końca, o co chodzi z tym, że ktoś błagał Kai, Kai Cenata, żeby się pojawić u niego na streamie, bo to chyba o to chodzi. Kai Cenat się odniósł do tego, że jedyny kto, jedyne osoby, które błagają o jakieś przysługi, żeby się ktoś pojawił u niego, to są labele. Tylko że nie, nie powiedział dokładnie jakie, nie powiedział dokładnie, o kogo chodziło.
I'm out of here, you not fucking creeping up. Money wise, I'm out of here, you not fucking sneaking up. Corn
Numbers wise, I'm out of here, you not fucking creeping up. Tu bym się zgodził. No raczej jest mało raperów, którzy są w stanie zrobić podjazd, jeżeli chodzi o liczby Drake'a. Z Ameryczki znam więcej beefów i afer niż nut. Bo są, bo są przeważnie w chuj ciekawe afery. No są ludzie, którzy wiedzą, co robią. Jakby porównajcie sobie, no nie wiem, jaki mieliśmy, jaki mieliśmy najmocniejszy beef w polskim hip-hopie. Nie żeby dyskredytować jakkolwiek e, polskich artystów, bo mamy dużo fajnych M C w Polsce i sam lubię osobiście słuchać polskiego hip-hopu, no ale Nie przypominam sobie jakiegoś turbo skillowego, kurwa, beefu w polskim hip-hopie, który by miał podjazd do tego, co się działo za granicą. Kto, kto by miał jakikolwiek w ogóle start do tego? Filipek B D O S? No to było śmieszne, ale tak. B D O S średni w disy, lepszy muzycznie. Filipek tragiczny muzycznie, zajebisty w disy i teksty. No i to też było tak, no, two retards fighting, nie? Wiesz, o co chodzi. Fakt, to był, to był śmieszny i jeden z lepszych technicznych beefów. Magik i chodnik? Dobra, kurwa, idziemy dalej. To już za daleko idzie.
I'm out of here, you not fucking sneaking up. Cornball, your show money, merch money, feed us. I'ma let you niggas work it out because I seen enough. This ain't even everything I know, don't wake the demon up. This ain't even everything I know, don't wake the demon up. Drop and give me fifty, all you fuck niggas teaming up.
I Akademik pod koniec dissu też hit.
Mm, mm, yeah, drop, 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 drop. Drop a fifty bag for the mob in a spot. Drop a fifty bag, twenty-nine for the thought. Uh, I would.
Jest, jakie, jest jeszcze jakiś, jakieś inne znaczenie tego drop and give me fifty? Bo on strasznie to powtarza. Ja nie wiem, czy to nie ma jeszcze jakiegoś jednego ukrytego znaczenia, którego ja nie wyłapuję, bo jakby rozumiem, że to jest, piosenka nazywa się Push Ups, Drop and Give Me fifty. Mamy double entendre, że a, drop and give me fifty, bo kurwa pompki, bla bla bla. I drop and give me fifty, bo pięćdziesiąt procent potencjalnie zabiera twój label, nie? Ale nie wiem, czy nie ma jeszcze czegoś. To nagranie Kendricka, jak robi pompki, też śmieszne. Drop and give me fifty is used as a double entendre. In one case, Drake implies that at least fifty percent of profits from Kendrick's music goes to Anthony Top Fi Tiffits. A, Anthony Top Tiffits. Kto to kurwa jest? Jakiś label boss, strzelam. Top Dog Entertainment. A, okej. I od tego topa chodziło. Czyli jeszcze raz wracając do tamtej linijki. Champagne tripping, he is not fucking easy up. Dude calling Top to see if Top wanna piece it up. Top wanna piece it up, Top wanna piece it up. Ale że Kendrick by zadzwonił do, do Topa i chciał to zesquashować? Propozycja loda za pięćdziesiąt dolarów z tego, co znalazłem. Na pewno o to chodzi, stary. The C E O of his former label Top Dog Entertainment and therefore has been legally extorted uh, throughout his, throughout his music career. Mhm, okej. Czyli nie ma żadnego jakiegoś trzeciego znaczenia, którego ja nie wyłapałem. Gejem nie jestem, ale dwadzieścia złotych to dwadzieścia złotych. Proste, że tak. Też gejem nie jestem, ale dwadzieścia złotych to, stary, na chodniku nie znajdziesz, nie? Dobra, sprawdzamy, co Rick Ross odpowiedział. A propos w ogóle jeszcze tego, że Kendrick zarabia w chuj więcej niż oni wszyscy, Rick Ross się odniósł, że zarabia więcej niż Drake. Ale czy chcę w to wierzyć? No kurwa nie wiem. Rick Ross dobre inwestycje robił, z tego co pamiętam. Głośno było o tym, że on ma naprawdę w kurwę siana. Ale jednak Drake to Drake. Nie wydaje mi się, że Rick Ross kurwa zarabia więcej niż Drake. Ale mogę się zdziwić. No nie wiem, może rzeczywiście ma jakieś popierdolone inwestycje. Fajny beat ma na pewno Rick Ross do tego.
Fish tanks and marble floors, living big and bad. Niggas laugh until they hit with my official jab. Crack smoke is the exhaust from my pen and pad. Ghost writers, they get the floss, what you could have had.
<laughs>
Record label taking a loss, are you in your bag? You a worker on the chart, don't make me laugh. Get the mind, tell by my watch, this a different time.
Czekaj, czekaj, co on tutaj próbuje powiedzieć? You are worker wanting to chart, don't make me laugh? Drake shows at Ross, blah, Ross's record label Maybach Music Group has uh, several successful artists thrive in the rap scene, such as Meek Mill, French Montana, Wale and more. Drake has not seen the same amount of success as a record label owner. No to, to akurat słyszałem, że O V O jest turbo chujowym labelem. Ross is trying to not to laugh at uh, how Drake is chart obsessed, which greatly benefits the mega record label U M G, who signed Drake for five hundred mil. Okej, czyli o to chodzi. Is your worker wanting to chart? Bo teoretycznie. No ale czekaj, no bo jeżeli Drake ma O V O, ale jest pod, y, pod U M G, to i, to nie jest przypadkiem C E O swojego labelu, przez który wydaje piosenki i ten jego label podlega pod U M G? Bo to tak działa w muzyce, tam za granicą głównie, w Polsce trochę inaczej. Ktoś ma, ma swój label, ale ten label jest podpięty pod Majorsa, więc jakby on ma trochę lepsze warunki, ale dalej się rozlicza jakby z górą, nie? Swoim głosem i flow przypomina Bigiego ten ziomek, no bo też jest gruby. Yy, nie, ale no Ross, Ross ma akurat dobry głos y, do nawijania, tylko na przykład mi, według mnie Ross to jest trochę zmarnowany potencjał. Chociaż tutaj na przykład na takich bitach odnajduje się zajebiście według mnie.
Don't make me laugh. Get the mind, tell by my watch, this a different time. Living fine, I'm getting high as your shit decline. Who believes he moving keys in his Louis V?
Czy kurwa Drake declinuje jakkolwiek? No nie wiem, nie powiedziałbym. Drake jest dość dobry, jeżeli chodzi o utrzymywanie swojej pozycji.
Decline. Who believes he moving keys in his Louis V's? Run up on you and snatch your chain.
Okej.
Watch you bitches bleed. Feel the pain or just describe where you really ride. Either you niggas getting money or ready to die. B I G or give a fuck if you T I Lee.
O, a propos Bigiego.
You got it and you keep it tucked if you be by me. Do the job, better known as the Charles Schwab. Double R spread through the yard and I swear to God. Pop a perk for the feel.
Double R.
Go and count me a meal.
Rolls Royce.
Kill you niggas for free. Do it all for the thrill. Niggas leaking their records when we speaking directly. If we keeping it gangster, when you see me, you check me. White boy, I see you. I see you. Yeah.
Okej.
Check. Getting bullied, don't walk up on me cause the clip is fully. Niggas pussy don't wanna push me. I'm like, really, would he? Like his moves, but he never had a fight in school.
Side note, czy to nie jest teoretycznie błąd językowy? Getting bullied, don't walk up on me, cause the clip is fully? Jakby rozumiem, że to jest skrót myślowy, myślowy od fully loaded, ale teoretycznie powinieneś nawinąć full. Ciekawe. Rick Ross do bana.
His moves, but he never had a fight in school. Always ran, another nigga had to write your grooves. Flow.
O co chodzi z tym Fighting School? Jest jakiś głębszy lore do tego, czy po prostu nawinął, że jest pizdą, był pizdą w szkole? A, okej. Czyli nie ma żadnego większego loru.
Another nigga had to write your grooves. Flow was copy and paste. Weezy gave you the juice.
No tak, a to a propos ghostwriterów, no ale to chyba każdy wiedział, że Drake nie pisze większości swoich tekstów.
Flow was copy and paste. Weezy gave you the juice.
U.
Another white boy at the park wanna hang with the crew.
Kurwa, ale to też takie... e, Chciałbym zobaczyć jakieś ostrzejsze punche niż to, że chłop go nazywa białasem, nie? Jakby... Po pierwsze Drake no nie jest, nie jest białasem, nie jest biały, biały, jest y, light skinned, ale to nie oznacza, że jest biały, nie? No ale rozumiem, że to jest jakby dalej jabowanie z tego, że Drake nie zawsze czuł się w pełni czarny, bo to też y, takie pogłoski od dłuższego czasu chodziły, szczególnie po tym, jak Pusha o tym w swoim disie nawijał.
Juice. Another white boy at the park wanna hang with the crew. Pulitzer Prize winner switching up like dyed denim. Get incentives for all the killings while we ride rentals. Look me right in my face, he beginning to shake. Told you niggas stay scheming, I predicted my fate.
Okej.
Got more money than you, fuck you want me to say.
Ciekawe.
fifty mil for the crib, where you want me to stay. I could shoot up the block, I got bitches to paint. Let you D M my hoes, but got bitches you can't. Let you get on my songs, it was good for your face. Now bitch nigga
O co chodzi z let you D M my hoe, but go bitches you can? A, no tak, bo Drake y, coś z ten, coś z ex Rossa, y, coś, coś tam świrował, nie? Jak buja, to nie musi być poprawne. Fair enough. Ta, to było po tym, jak zrobili We Don't Trust You. Fakt, co na koncert ją zaprosił. Zapomniałem o tym. Za dużo się dzieje ostatnio.
Let you D M my hoes, but got bitches you can't. Let you get on my songs, it was good for your face. Now bitch nigga is on, and no room for debate. Pop a perk for the field, go and count me a meal. Kill you niggas for free, do it all for the thrill. Niggas leaking their records when we speaking directly. If we keeping it gangster, when you see me, you check me.
Uuu. Źle się zestarzało, źle.
You ain't never wanna be a nigga anyway, nigga. That's why you had operation to make your nose smaller than your father nose, nigga.
A to, to, to jest ciekawe, to, są naj, to, jest naj, to jest najciekawszy fragment z całego dissu Rick Rossa. Podobno Drake miał operację nosa. Kurwa, brzmi strasznie jak koperkowa afera, ale to jest, no wiecie, w erze dissów każdy pan się liczy. Ale podobno to jest totalna, totalna bujda. Drake się odnosił na I G, że... I w sumie też mi się nie wydaje, kurwa, nikt nigdy nie wyłapał, że jakąś operację nosa miał. Byłoby to raczej widać, ciężko ukryć operację nosa, coś, co jest, kurwa, przyczepione cały czas na twojej twarzy. Może tak bardzo do Michaela Jacksona chciał się upodobnić, że sam sobie operację jebnął, nawet kiedy nie potrzebował, nie wiem.
I know you got your Dockers on with no underwear, white boy. Yeah, you had that surgery, that six-pack on. That's why you wearing that funny shit at your show. You can't hide it, nigga.
I to też ciekawe. Podobno Drake miał operację, która sprawiła, że było o wiele bardziej widać jego six-pack. Jego, jak się mówi po polsku, absy, yy, mięśnie brzucha. Drake shared a shirtless photo of on his Instagram story, sparking speculation amongst fans that he's had cosmetic work done. Rumors have been circulating since about twenty nineteen. Kurwa, to ja wcześniej tego nie słyszałem. The image shows Drake with nothing more than a towel wrapped around his waist. Ross also calls out Drake for wearing questionable clothing on his tour, probably because of surgery he mentions. Huh. Sześciopak, o właśnie, dziękuję. Ciekawe, czy może miał jakiś tłuszcz, kurwa, odsysany, nie wiem. No ale fakt faktem, ktoś tam wypunktował, nie wiem, czy nie Rick Ross później na jakimś Instastory, że on mając dwadzieścia parę procent body fatu, nie wiem, czy ma dwadzieścia parę procent body fatu, jego kurwa lekarzem nie jestem, ale na oko no nie zdziwiłoby mnie to, wygląda na mniej więcej dwadzieścia procent body fat. Mieć widoczny, widoczny sześciopak to też tak kurwa dość niespotykana rzecz chyba, nie?